Dzień dobry YouTube. Jakby ktoś nie wiedział, tak wyglądam po wstaniu. Jest godzina, zresztą widzieliście, 6, w sumie już po 6 i dzisiaj czeka mnie ekstremalnie ciekawy dzień, ale to zobaczycie w dalszej części tego wideo. No, od razu lepiej, jestem po porannym zimnym prysznicu i teraz czeka mnie nagrywanie filmu na YouTube'a, ale bardziej skierowane do moich odbiorców, którzy czytają mi w wersji elektronicznego papieru, czyli czytają mojego bloga. I tutaj zobaczcie, już wszystko porozstawiałem. Jest światło, mała moja scenka, jest sprzęt i super tło z cegiełki. Kilka dni temu wstawiłem, w sumie napisałem artykuł na blogu, w którym mówiłem właśnie o treningu siłowym w domu. I tam wstawiłem taki przykładowy trening ze zdjęciami, z opisem, ile serii, ile powtórzeń i widziałem, że wiele osób się nim zainteresowało, ale by chciało jeszcze coś więcej, czyli po prostu zobaczyć go na wideo, więc postanowiłem, że dzisiaj zacznę taki swój dzień nagrywaniem właśnie o poranku, bo tu jest dobre światło. Później o 12 już jest słońce i przeszkadza trochę w nagrywaniu, więc z rana nagrywam wideo właśnie pod ten artykuł, więc jeżeli jeszcze tego artykułu nie widziałeś, to zapraszam na mojego bloga trenujzbartkiem.pl/blog i tam znajdziesz właśnie ten artykuł z przykładowym treningiem siłowym w domu. W późniejszej części dzisiejszego dnia to Wam pokażę. O, nie jest za najlepsza pogoda, nie jest pięknie, nie jest słoneczkowato, ale umówiłem dzisiaj 3 treningi personalne w plenerze, więc dzisiaj zabiorę Was przynajmniej na dwa z nich i pokażę, gdzie trenuję w plenerze w Trójmieście, a w zasadzie w Gdyni dzisiaj cały dzień spędzam. I wieczorem, tak jak pewnie wiecie z poprzedniego wideo, bo oglądacie moje wideo, o 18:30 jest live trening z Giparą Fitness na moim Instagramie. Jeżeli mnie nie śledzisz, to tutaj się wyświetla Instagram mój i na Facebooku, na fanpage'u Gipary Fitness. Tam właśnie się ten trening live odbywa, więc jeżeli chcesz, jeżeli zdążysz przed nagraniem tego wideo i wiesz o tym treningu, to zapraszam Cię na te social media i razem po tej drugiej stronie kamery ze mną się zmęczysz i spocisz. Teraz zabieram się za nagrywanie, bo o 8:30 pierwszy mój trening. Dobra, film nagrany. Teraz ulubiona część treningu, czyli w sumie nagrywania, sprzątanie. I tak jak obiecałem, dzisiaj Wam pokażę, gdzie trenuję w plenerze. Akurat w Trójmieście, bo tam mieszkam. Konkretnie dzisiaj będą treningi w Gdyni, gdzie się umawiam ze swoimi podopiecznymi, więc będziecie ze mną na treningach. W zasadzie to tak tylko położę kamerę i zrobię takie krótkie timelapsy. Będziemy dzisiaj w dwóch miejscach, prawdopodobnie. Może w trzech, zobaczymy, jak się dzień ułoży. Nie jest za piękna pogoda, ale mam nadzieję, że to nie przeszkodzi, żeby Wam właśnie pokazać nasze treningi, nasze miejscówki, gdzie trenujemy. Jest Renatka, zabieram Was do Renatki.
I widzimy się na miejscu. Siemanko. Do zobaczenia. Dobra, i tak jak obiecałem, zabrałem Was w pierwsze miejsce, gdzie robię treningi personalne ze swoimi podopiecznymi. Aniela się rozciąga. Tak to wygląda. Sobie rozkładamy sprzęcior, a z tego nie korzystamy przeważnie. Tylko i wyłącznie czasami TRX-a podczepiamy o tutaj. I to akurat miejsce wykorzystuję, jak jest słaba pogoda. Jak jest ładniejsza, to tam robimy treningi. O, w tym miejscu. Słoneczko świeci, więc tam jest przyjemniej trochę, ale dzisiaj słaba pogoda, więc dzisiaj postawiliśmy tutaj, o, na miejsce. Aniela może pomachać. O. Ale też jest fajne miejsce, jeżeli byście chcieli potrenować za Barakudą. Tam, tam, tam. To może pokażę. Za Barakudą jest takie street workout. Więc tam też fajnie zrobić trening. A teraz Was zapraszam w drugie miejsce, tym razem w Gdyni, a popowiadam później, gdzie dokładnie. Dobra, jesteśmy już na drugim miejscu, gdzie trenuję w plenerze ze swoimi podopiecznymi, a potem w zasadzie z jedną podopieczną. I jak widzicie, tu nic w zasadzie nie ma, ale jak zejdziemy tam, to jest taki placyk, który zaraz Wam pokażę. Jeszcze mamy chwilę, bo Bogna ma jeszcze jakieś 5 minut, więc pokażę Wam, gdzie to się mieści i gdzie trenujemy. Kompletnie inne miejsce niż na bulwarze. Też jest w Gdyni, bo wcześniej w poprzednim ujęciu powiedziałem, że teraz przemieszczamy się do Gdyni. Nie, bulwar też się mieści w Gdyni, więc mój błąd. Ale to miejsce tutaj, to drugie, to jest kompletnie w lasku. Same drzewa, trochę miejsca takiego utwardzonego, gdzie można położyć matę. Nic szczególnego, no ale jak widzicie, właśnie w takim miejscu też da się nieźle zmęczyć, też da się zrobić trening. No i tak to wygląda. Zobaczcie sami, tutaj trenujemy. Może poznajecie te miejsce z jakiegoś storysa. Ostatnio wstawiałem, jak Bogna, o, tam ćwiczyła, przypięta do drzewa. Tu jest też fajne miejsce, bo zobaczcie, za mną jest górka, więc można zrobić podbiegi, jakieś takie interwałowe ćwiczenia. Jest kamień, oczywiście ja mam dużo sprzętu ze sobą, więc targamy. Zaraz pójdę i przyniosę trochę sprzętu. I to jest drugie miejsce. Wiczlino. Gdynia Wiczlino, żebyście, bo pewnie ktoś zapyta w komentarzu, Gdynia Wiczlino. Jeszcze mam jeden trening, ale też na bulwarze, więc wam nie pokażę. A teraz no co? Trzeba te kilogramy, sprzęty, sztangi, hantle zabrać tutaj na dół. Jest wyzwanie, no ale co się nie robi dla podopiecznych. Do zobaczenia później.
Ja już po robocie, czyli treningi personalne w plenerze zakończone i teraz czeka mnie ostatnia część dzisiejszego dnia, czyli trening live. Nie wszyscy wiedzą z YouTube'a, na pewno, ale wszyscy wiedzą, którzy mnie obserwują na Instagramie czy też na Facebooku, że co każdy wtorek o 18:30 prowadzę trening live na tych właśnie social mediach, które wcześniej wymieniłem i właśnie się do niego przygotowuję, do tego treningu i zobaczycie, jak wygląda mój salon, gdy już wszystko jest rozłożone. Może nie tak jak do końca, bo jeszcze mamy takie 45 minut, ale mniej więcej Wam pokażę, jak to wygląda. Więc tutaj są statywy, jak widzicie, do komórki, do aparatu tego właśnie, którym kręcę. Całe światełko, wszystko się ładuje, żeby mieć wystarczającą ilość baterii. Bardzo ważna rzecz, rzeczy na przebranie, sprzęt, który dzisiaj wykorzystam. No i co najważniejsze, jest przygotowany cały zestaw, który dzisiaj zrobimy. Kabelki, żeby przepiąć różne rzeczy, żeby wszystko działało, laptopy, żeby wszystko można było ładnie nagrać. Jeżeli chodzi o dzisiejszego vloga, to jeszcze pewnie zobaczycie mnie mega, mega turbo zmęczonego, zadowolonego i spoconego, więc nie przedłużam i zobaczcie, jak wyglądam po treningu live. I tak właśnie wyglądam po treningu live, zmęczony, spocony, ale szczęśliwy. Z dzisiejszego vloga to by było wszystko. Że się dowiedzieliście, gdzie trenuję w plenerze, w jakich miejscach. Miejsc w Gdyni i w ogóle w Trójmieście jest mnóstwo. Ja akurat tam robię treningi, tam jest mi najbliżej. No i tam najwygodniej, nie ukrywam, że często tam też crossruny prowadzę, jeżeli chodzi o Bulwar A. Do Wiczyna jeżdżę specjalnie do mojej jednej podopiecznej, więc jeżeli masz taką chęć się ze mną spotkać w jakimś miejscu w Trójmieście, to daj mi znać, to może akurat do Ciebie następnym razem w jakieś miejsce ciekawe przyjadę i zrobimy wspólnie trening w plenerze. Na dzisiaj wszystko. Życzę dobrej nocy, bo ja idę teraz z Paulinką na spacer, wykorzystuję tą piękną pogodę. Do zobaczenia jutro.